Mhm. Spójrzcie, jak to cacko wibruje, naprawdę. <laughs> Na wolnych obrotach dodam troszkę gazu. To nie ja nim ruszam. On rusza się sam. On sam pracuje. Coś niesamowitego. Ale do przyzwyczajenia. Coś pięknego. <laughs> Ten motocykl jest ciężki, jak się na nim siedzi i próbuje się nim sterować w miejscu na boki, ale w momencie, kiedy ruszasz, całkowicie ta waga ginie. Jest coś niesamowitego, on jest tak wyważony. Nigdy nie siedziałem, nie jeździłem takim motocyklem. Jest wspaniale wyważony, idealnie wręcz. Jedziemy. Podobno duże motocykle, cruisery, choppery nie są do jazdy miejskiej, ale ja jak najbardziej mogę nim po mieście jeździć. Mi to nie przeszkadza, że on jest duży i ciężki. Radzi sobie świetnie. Czuć wibracje, <laughs> ale wsiadając na takie moto chyba tego oczekujemy. Nie są jakieś przesadnie mocne czucie, ale ja właśnie chcę je czuć. Biegi wchodzą tu naprawdę aksamitnie, miękko. Gdzieś wyczytałem na jakimś forum, ktoś się skarżył, że, że te biegi nie za ciekawe, kiepsko tam wchodzą. Nieprawda. Nie wiem, może trafił na taki egzemplarz. Jak dla mnie rewelacja. Biegi wchodzą aksamitnie, mięciutko. Słychać je, słychać ten charakterystyczny dźwięk zmiany biegów. Ale to jest piękny dźwięk. I wchodzą naprawdę lekko.
No, kiedy trzeba, to ma jebcie. Słuchajcie, jeśli jesteście z Grójca bądź okolic Grójca, to tu jest świetny sklep motocyklowy Prestige. Naprawdę polecam. Ja się tu zaopatruję. Ciuchy motocyklowe i sprzęt. Naprawdę warto. Duży wybór asortymentu. Jak czegoś nie ma na miejscu, zamawiają, w ciągu dwóch dni będzie na pewno. Pojedziemy sobie w takie ciasne uliczki jednokierunkowe, zobaczymy, jak on sobie tam radzi. Jest szeroki, te cylindry wystają dosyć bardzo. Wiadomo, że jest ciężki, już o tym mówiłem, ale ta waga znika, jak tylko się doda gazu i rusza z miejsca. Zobaczymy. W takich ciasnych uliczkach pomanewrujemy sobie troszkę.
Lekką swobodą, fajnie się manewruje. To jest motocykl też do miasta. Który lepszy?
To słuchajcie, pierwsze co rzuca się w oczy, jak wsiadasz na ten motocykl, to ta ogromna, piękna, masywna lampa i ten pojedynczy zegar. To jest coś, co widzieli właśnie nasi dziadkowie, nasi ojcowie, wsiadając na, so-, na swoje W S-ki, S H L-ki czy inne motocykle. Coś pięknego. Czuję się, jakbym się cofnął w czasie, jakbym siedział na starym, zabytkowym motocyklu w nowoczesnym wydaniu. I to jest właśnie to, to jest B M W R tysiąc osiemset. Coś pięknego.
Co my tu mamy? B M W R tysiąc osiemset. Coś pięknego, piękna maszyna, piękny, klasyczny motocykl. Niesamowity wygląd. Niesamowity silnik boksera. Największy bokser w stajni B M W. Coś pięknego. Niesamowicie oddaje moc. Pięknie się tu jeździ. Pięknie wygląda, pięknie się jeździ. Chyba nie ma motocyklisty, który nie chciałby mieć czegoś takiego w garażu. Ja osobiście gustuję w turystycznych motocyklach, ale to jest coś pięknego. Słuchajcie, pojemność tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden koni mechanicznych, więc jest moc. Te konie są już dostępne przy czterech tysiącach siedmiuset pięćdziesięciu obrotów na minutę. Także dosyć szybko. To jest bokser, więc szybko łapie. sto pięćdziesiąt osiem niuta. Coś pięknego. Można tym się pobawić, można pojeździć. Ale ten motocykl kusi do spokojnej, powolnej jazdy. Tak, nie chcesz nim śmigać szybko. Chcesz jeździć wolno i dostojnie. Czujesz się jak pan, jak król na swoim rumaku. Wiem, co mówię. Dostałem go na weekend i nie chcę go oddawać. Chcę, żeby on był mój. Chciałbym, żeby był mój. Ale słuchajcie, w, że tak powiem, najbiedniejszej wersji to jest około stu tysięcy złotych. Wersja Classic sto dziesięć tysięcy. No i można sobie ją tam wzbogacić, ale to już wtedy cena kosmos. Co my tu mamy? Co możemy pokazać? Oczywiście system bezkluczykowy, tak? Kluczyk mam w kieszeni. Uruchamiamy sobie zapłon. Zegar. Piękny. Wciskamy sprzęgło, odpalamy tego sprzęta. Ależ on się trzęsie. Ale jak pięknie pracuje. Teraz jest rozgrzany. Jak w garażu go odpalałem z rana, to tak nim miotało na boki jak szatanem. Na wolnych obrotach. Ale jak pięknie brzmi. Ładnie strzela z wydechu.
Co my tu mamy? Obrotomierz. Zmieniamy sobie. Jest godzina na wyświetlaczu. Jest spalanie aktualne. Średnie sześć i pół litra. Bardzo mało. Jest data. Wolty, czyli akumulator. Średnia prędkość. I kilometry, tak? Kilometry przebyte. Jest wyświetlacz biegów. Motocykl wyposażony jest w A B S. Grzane manetki. Czego chcieć więcej od takiego klasycznego motocykla? Piękny jest ten zegar. Klasyczny, a jednocześnie taki nowoczesny. Jest kontrola trakcji. Coś, co mi się bardzo podoba, to ta lampa, o której już mówiłem w trakcie jazdy. Coś pięknego.
No cóż, żegnamy się z tym pięknym motocyklem. Pora go zostawić w B M W Liberty Motors w Piasecznie. Naprawdę dzięki wielkie. Sama frajda współpracować z wami, pojeździć takim motocyklem. Tutaj Adam naprawdę robi dobrą robotę. Będę musiał chyba się zgłosić do niego z jakimś załącznikiem odpowiednim, płynnym i zobaczymy, co da mi jeszcze do jazdy. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.